Dzień dobry, witam Was, moi drodzy. Doszły mnie słuchy, że dwójka moich wspaniałych, oddanych przyjaciół potrzebuje pomocy. Zresztą zobaczcie sami.
Ja trzymam kciuki za Radka.
A z drugiej strony, dokładnie. <laughs> Ale ty wybierasz jakieś konto w banku ostatnio? Miałem, może chciałbyś zmienić konto w banku? Myślałeś o tym?
Myślałem o tym, a polecasz jakieś konkretne?
Szczerze, od paru dni chodzi mi strasznie po głowie, żeby zmienić bank.
Jak? Na jakie?
Właśnie...
Coś na M? M-Bank?
Nie tak, nie mam nazwy, a jakoś tak różowo mi się cały czas kojarzy. Wiesz, tak myślę, bo ja bym chciał mieć konto, które jest takie okrągłe i jakieś takie...
No. Pełne korzyści.
Tak, nie wiem skąd, nie wiem jak, nie wiem co, ale mam ochotę po prostu iść teraz.
I złapać to konto.
Nie tak się przejść po mieście, zobaczyć banki i może jakbym zobaczył to konto, zobaczyłbym to logo albo tę twarz, która mnie jakoś, wiesz, tak naciąga, to wtedy bym wiedział, że o, to jest konto pełne korzyści.
A.
Oczywiście nie mogę przejść obojętnie obok problemów moich przyjaciół, bo jak kiedyś sami słusznie zauważyli, chodzi mi zawsze o to, aby wszyscy się dobrze bawili. A przecież nie można się dobrze bawić wtedy, gdy głowa zajęta jest poszukiwaniem dobrego bankowego konta. Ale tak się bardzo dziwnym przypadkiem dobrze składa, że całkiem niedawno miałem podobny problem, na który znalazło się dość zaskakujące rozwiązanie, ale nie uprzedzajmy faktów. Przez ostatnie miesiące nie pozwalała mi zasnąć jedna myśl. Który bank reklamować? Jest ich przecież tak dużo, a wymaganie było tylko jedno. Mijały dni, a ja odchodziłem od zmysłów, czytając kolejne regulaminy i ogólne warunki umów. Gdybym tylko dostał jakiś znak, chociaż małą wskazówkę, gdzie szukać. Sytuacja wydawała się beznadziejna, ale pewnego dnia przez zupełny przypadek natrafiłem na nagranie sprzed 4 lat, które odmieniło moje życie. I nie byłbym sobą, drogi Karolu i Włodku, gdybym się z tym z wami nie podzielił, oczywiście tylko po to, aby pomóc w waszych poszukiwaniach.
Darmowe prowadzenie konta, karta zbliżeniowa ze zwrotem 1% wydatków, darmowe bankomaty. I teraz ja mam to zagrać. Ok? Będę w reklamie. Mógłbym się tak przygotowywać godzinami. Pan reżyser chce, żebym powiedział coś o nowym koncie internetowym Banku Millennium. Ale ja wiem jedno. Ja kocham swoich rodziców. A i zrób dla mnie coś, załóż sobie u nich konto, bo za prowadzenie i tak nic nie płacisz.
Może jednak zadzwoń po Urbańskiego.
You and I treat you
To była jak pierwsza gwiazdka w Boże Narodzenie. Sygnał wysłany przez wszechświat za sprawą osoby, której bezgranicznie ufam. Łzy szczęścia same poleciały. Ale tutaj, przyznam uczciwie, pojawiło się pewne zawahanie. Bo co jeśli tylko jeden z dwójki wspaniałych przyjaciół ma takie zdanie? Jeśli drugi ma inne i wybrał inne konto w banku, to cała sytuacja może obrócić się nie o 360, ale nawet o 180 stopni, a tego byśmy nie chcieli. Na szczęście inne nagranie sprzed 4 lat rozwiało wszelkie wątpliwości. Zobaczmy.
Przelewy, przelewy, przelewy są darmowe. Darmowe prowadzenie konta! Wracają mi 1%. Wracają mi 1%, 1%, wracają 1%. Karta zbliczeniowa. A to wszystko w nowym koncie internetowym Millennium Banku.
To był znak, który po sprawdzeniu okazał się słusznym tropem. Byłem uratowany, a wszystko za sprawą dwóch wspaniałych osób. Dlatego w życiu warto kierować się radami przyjaciół, na których przecież zawsze można liczyć, prawda?